Cześć Wam!
Hejka! Kolejny film na naszym kanale, w którym będziemy gotować, ale będą to przepisy zero waste. Nie będziemy nic marnować, pokażemy Wam, w jak fajny sposób.
Przyrządzić chleb.
No i ogólnie, co z nim można takiego zrobić? Mamy cały bochenek. Jest to super opcja dla ludzi, co na przykład lubią jeść zupę w kremie, zupę w chlebie.
Zupę w chlebie.
No ja na przykład kocham. I co można potem zrobić z tym środkiem, jak nie umiecie kupić nigdzie już wydrążonego chleba. Także
Bo szkoda tego środka, szkoda go marnować, bez sensu.
my zazwyczaj wyjadaliśmy go tak, teraz zrobimy z nim coś fajnego i w bardzo fajny sposób przyrządzimy środek tego chleba. Odkrawamy sobie najpierw kapeluszek z naszego chleba. Ale wiesz, tak bliżej, idź w tą stronę środka. W sensie tutaj, no nie? O, ale piękny, patrzcie, my mamy domowy chlebek, nasz domowy chlebek, który ja opiekłam. Mamy nawet rolkę na profilu, jak zrobić chleb, tak dokładnie jak ja go robię, także wpadajcie na Instagrama, tam macie sposób na robienie chleba. Jak w ogóle chcecie jakieś przepisy na chleb, to możecie pisać, ja zawsze odpowiadam, mam wiele, wiele różnych chlebków.
Instagram prawdopodobnie tutaj.
Także wydrążamy ten chleb i działamy. Wydaje mi się, że pierwsza rzecz, którą będziemy robić, jest mega fajną opcją. Jak zapraszacie sobie jakichś znajomych, mamy tutaj już przesmażoną cebulkę z octem balsamicznym, z miodem,
Z sosem sojowym właśnie, z miodem, z tymiankiem, tak, dokładnie.
z tymiankiem, pieprzem i solą. Wkładamy sobie cebulkę i mamy coś, co bardzo lubimy i zaraz też pójdzie tutaj.
Cebuli my nie żałujemy, my uwielbiamy cebulę.
Czy czerwona, czy biała. Ale to już chyba możecie wiedzieć. Ja bym tu teraz dała już, no, naszego camemberta.
Polaki, cebulaki. Ubóstwiamy camemberta. Jeden z lepszych serów do zapiekania, moim zdaniem przynajmniej.
Moim tak samo, jak ten środek jest taki mięciutki.
Pytanie, czy my go jakoś nakrawamy, czy tak po prostu go dajemy?
Nie, tak go po prostu dajemy.
Dobrze.
I myślę, że przykrywamy sobie jeszcze tą cebulą.
A daj cebuli nigdy za dużo.
Mamy nasz chlebek, jest cały wypełniony, obficie wypełniony tą cebulą. Bardzo dużo jej tu daliśmy. Przykrywamy sobie kapelutkiem delikatnie zaraz.
Kapelutkiem.
Kapelusikiem, no. Przykrywamy górą odciętą z chleba, skropimy sobie go wodą, będziemy zapiekać i zaraz zajmiemy się głównym tematem tego filmu, czyli tym środkiem chleba.
Teoretycznie, a bo tego pewnie nie widać. Teoretycznie można by go chyba folią owinąć, ale my chyba go zmoczymy.
Zmoczymy sobie. Najgorsze jest to, że pokroiłam tą cebulę i oczy mnie teraz pieką.
Pieką.
Jeszcze byliśmy na zewnątrz i pyłki. Grrr.
Alergie. Alergie nas dopadły na starość.
Także wiecie, jeśli jesteście 20+, dajcie znać, to też czuję się staro, chociaż
Ogólnie jak tylko chłopaki ze zgrzytu wypuszczą kasetki na leki, to ja będę zamawiał.
wiecie, co mnie przeraża, że jeden osobnik w tym pomieszczeniu za niedługo już będzie w kategorii wiekowej dłużej w niektórych przedziałach wiekowych.
Nie wiem, o czym ty w ogóle do mnie rozmawiasz.
Ja też. Mamy tutaj nasz środek z chleba. Będzie coś słodkiego, będzie coś słonego. W tej miseczce się przygotowaliśmy. Mamy tutaj natkę pietruszki z czosnkiem. Wrzucamy tutaj połowę tego chleba.
Ja wrzucam. Hop.
Nawet można więcej. Wydaje mi się, że tych słonych lepiej, jak będziemy mieli więcej niż tych słodkich, tak szczerze, a tych słodkich bym tak zrobiła niewiele. Bo do tego słonego będziemy mieli bardzo, bardzo fajny sosik. Myślę, że możemy się zająć na chwilę jednym przepisem, żeby tak nie mieszać. Tak naprawdę tutaj, w tym słonym, powiedziałam czosnek, natka pietruszki, ten talerz nam się przyda na gotowe kuleczki. Mamy tutaj troszeczkę napoju roślinnego, dokładnie sojowego, także wlejemy go sobie trochę, żeby ten chleb nam rozmiękł.
Będzie się lepiej formować kulki.
W sumie może rozlejmy nawet ten napój na dwa.
Mhm, pewnie.
No, dobra.
To lej.
Leję. Myślę, że czas zanurzyć paluchę w tym. Mogę?
Proszę. Masz wprawę przy pieczeniu chlebów. Ja to tak średnio najeża, niekoniecznie mi to wychodzi.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Także musicie sobie to po prostu rozgnieść i tyle, bo zaraz będą formowane kuleczki.
Boję się, że dostanę w zęby z łokcia.
Przepraszam. Nasza masa, taka po prostu ona nie wygląda apetycznie bynajmniej. I będziemy formować te kule, no.
Kule mocy.
Możecie też dodać koperek, jak macie świeży. Możecie dodać zamiast natki pietruszki kolendrę. Tak szczerze, co wolicie, naprawdę. Zioła jak najbardziej. Możecie dać spokojnie suszone. Będą kuleczki, my sobie je... Nie wiem, czy je będziemy podsmażyć, czy ich nie podpieczemy, bo piekarnik nam idzie, a...
W sumie to nie jest głupi pomysł wrzucić do piekarnika za jednym razem, skoro już będzie gorąco. O nie, nie parzyście. Nie wiem, czy już to mówiliśmy, ale wszystkim dzielimy się po połowie. Znaczy prawie wszystkim, bo jeżeli mamy pad thaia, no to pad thai musi być na jedną osobę.
Patrz. Na jedną osobę i jest coś... No lodami się nie dzielimy po połowie. Też każdy ma swoje, ale to już by była przesada.
No nie.
Kuleczki są gotowe, wyszło nam 5 z tego środka, ale jak macie większy chleb, to wyjdzie Wam więcej, albo jak nie bawicie się słodkie słone, to wyjdzie Wam więcej. Wrzucamy je do piekarnika i lecimy ze słodkimi. Niektórzy nie zdają sobie sprawy, ile fajnych słodkich rzeczy można zrobić z chlebem. Poza tostami francuskimi możecie właśnie z środka zrobić jakieś pralinki, nawet z całego chleba możecie zrobić pralinki. Chleb jest super spodem dla na przykład sernika. Ja polecam takie robić.
Sernik z chlebem.
Sernik ze spodem z chleba, nawet już taki jadłeś.
Możliwe, nie powiem, że nie. Ja jadłem bardzo dużo słodkości różnego rodzaju od Ady.
O których już nie pamiętasz. Wsypujemy sobie cynamon, dajemy troszeczkę aromatu. Tutaj akurat mamy waniliowy, ale możecie sobie dać migdałowy, możecie dać jakieś inne aromaty, jakie na przykład lubicie. Damy sobie do osłodzenia akurat miód, łyżeczka tak naprawdę miodu, ale wydaje mi się, że będzie wystarczająca. Zrobimy sobie w wersji kakaowej, ale nie musicie robić kakaowej, chociaż możecie zrobić nawet czekoladowej, dodać czekolady.
Nie chcę się chwalić, te pomysły były moje.
I znowu brudzę sobie rączki. Dobra, myślę, że stop klatka.
Stop klatka. No nie, czy wy słyszycie, jaka ona jest stara? Stop klatka.
Z rozgniecionego ciasta mamy już prawie wszystkie nasze kuleczki. Jeszcze będzie jedna.
W tak zwanym międzyczasie zdradzę wam, że chleb nam się już dopiekł.
Ale pokażemy Wam wszystko naraz, także możesz pokazać kuleczki.
Ten szybszy.
Znikamy na moment, ja myję rączki, ale zanim pokażemy Wam gotowe rzeczy,
Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, bo jeszcze tego prawdopodobnie nie robicie. Tyle osób wciąż tego nie robi. Również ty. Także kliknij na dole przycisk subskrybuj, żeby stał się szary. Kliknij dzwoneczek i
smacznego!
mamy wszystko przed nami, jest gotowe do pokazania i do zjedzenia.
Czekoladowe kuleczki, kakaowe kuleczki z miodem, z chleba.
Polaliśmy je tahini.
Ale możecie użyć masła orzechowego, możecie sobie zrobić polewę z białej czekolady, z gorzkiej czekolady, jaką tylko chcecie. Mamy tutaj nasz chleb, zaraz go odkroimy, będziecie mieli bliższy kadr na odkrajanie. I mamy tutaj kuleczki, które chyba oblejemy tym sosem.
Finalnie chyba oblejemy, tak.
Oblejemy i też będziecie mieli bliższy kadr na to. Także co? Kroisz.
Zacznę od chlebka, tak. O, trzymaj. O, ale chrupie. Ja już widzę te komentarze. Chłopie, jak ty kroisz ten chleb? Ale wygląda smakowicie.
Ale fajnie wygląda.
Już bym to schrupał.
Jeszcze chwila. Dobra, zalewamy nasze kuleczki.
Sos jest na bazie cheddaru i czego jeszcze?
Cheddaru i parmezanu. I to w sumie tyle. Na napoju też sojowym, ale możecie sobie na śmietance. Od czego zaczynamy?
Ja myślę, że od kuleczek mamy je najbliżej i dopiero co je polałem.
Dobra, to kuleczki.
Ale ja to sobie jeszcze zanurzę.
A ja zaraz. Najpierw chcę spróbować to tak. Fajne, mega proste.
Trochę jak kluchy.
Trochę tak, tylko że z chleba.
Nice. Pychota. I teraz spróbujemy tego chlebka.
Ja się nie mogę doczekać, bo cebula i ser nie może być chyba lepiej.
Może, bo to twój chleb.
Dziękuję.
Lizus V plus 5.
No, ale pycha. Cebulka, pieczywko.
Słodki od cebuli. Yummy. Dobrze, że czerwony użyliśmy. Musicie tego spróbować.
Specjalnie jest czerwona cebulka i próbujcie z czerwoną, bo bajka. Naprawdę pychota.
Kulek też spróbujcie.
Zostały nasze słodziutkie kuleczki. Jestem ich mega ciekawa.
Kadr może być troszeczkę inny, jeden i drugi. Mieliśmy małą przerwę, padła nam jedna z baterii, w sumie główna. Musieliśmy wszystko przestawić.
Próbujemy.
Fajne, bo słodko-słone. Wy możecie dać o wiele więcej na przykład miodu lub innego słodzika, bo może być właśnie jakiś erytrytol, cukier, co chcecie.
Yummy.
Ale fajne.
Ja bym dał jeszcze jakiegoś dżemu.
Do środka, no.
No.
No, super by było. Ja też albo bym jakąś wisienkę w to plotła, fajnie.
Mhm.
Albo taką nutkę jakiegoś rumu, coś takiego.
A to rumu to możemy dać.
Troszeczkę. Także macie tutaj super pomysły, co można zrobić z pieczywem, jeśli chcecie mieć chleb bez wnętrza, nie wyrzucając tego wnętrza. Chcecie zrobić coś oryginalnego z chlebem, także nie bójcie się eksperymentować z nim, bo naprawdę chleb ma ogromny, ogromny potencjał. W tym filmie to już chyba na tyle.
Więc tradycyjnie, jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. Wpadajcie na nasze social media, Instagrama, TikToka. Udostępnijcie ten film, piszcie komentarze i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!
Pa!